Dzień dobry, nazywam się Adrianna Sobol, jestem psychologiem, psychoterapeutą, założycielką platformy szkoleniowej Zdrowie zaczyna się w głowie. Żyjemy szybko, intensywnie, ciągle jest coś do zrobienia, ktoś do zaopiekowania, chcemy więcej, chcemy bardziej, aż czasem brakuje nam sił. Czy kiedykolwiek Państwo zastanawialiście się, czym tak naprawdę jest zdrowie? Czy zdrowie to tylko brak choroby? Bardzo lubię to hasło zdrowie zaczyna się w głowie, bo to właśnie tam podejmujemy tą konkretną decyzję, jak o siebie chcemy dbać. Zdrowie tak naprawdę ma wiele płaszczyzn i wiele wymiarów. Mówimy tutaj o zdrowiu i tym fizycznym, i psychicznym, ale także o jakże ważnej funkcji, jaką jest umiejętność odpoczynku, zadbania o siebie. W mojej codziennej pracy psychologa spotykam osoby, które po prostu zapomniały dbać o siebie, zapomniały o tym, że warto jest odpoczywać, pamiętać o regeneracji, zapomniały o tym, że czasem muszą właśnie pamiętać o regularnych badaniach przesiewowych. To osoby, które w tym całym działaniu, tej codzienności, rytmie dnia, nagle się okazuje, że ta jakże wydawałoby się prosta umiejętność odpoczynku gdzieś zginęła. Z tego trybu mobilizacja nie potrafimy przejść na tryb regeneracja. Dlatego mówiąc o tym zdrowiu, że zdrowie zaczyna się w głowie, to tak naprawdę za tym kryje się jedno z najważniejszych haseł: zdrowy egoizm. Zdrowy egoizm, który powinien być podstawą wszelkich naszych decyzji, wyborów, naszych działań. Ten zdrowy egoizm to jest przede wszystkim uświadomienie sobie, że nikt nie zadba o nas. Nikt nie powie: teraz odpocznij, teraz zrób badania, teraz zajmij się swoim stanem emocjonalnym. To jest ta sytuacja, w której my musimy sami tak naprawdę monitorować się, co oznacza wsłuchiwać się w swoje ciało, pozwalać sobie na takie spotkania samemu ze sobą, zadanie sobie pytania, jak się czujesz, jak się masz, a co ci towarzyszy, a pytaj się o swój nastrój, bądź uważny na to, co odczuwasz i jak to wpływa na twoje codzienne funkcjonowanie. Zdrowy egoizm to również taka umiejętność stawiania granic. To jest taka jakże potrzebna rzecz, żeby czasem powiedzieć i sobie, i innym dość, aby powiedzieć innym nie. Dlatego takie proste ćwiczenie jak zapisywanie w swoim notesie każdego dnia rzeczy, które masz do zrobienia, pozwala tak naprawdę na zweryfikowanie, czy nie bierzesz na swoje barki zbyt dużo obowiązków. Zdrowy egoizm to również Taka świadomość, że nikt nie zadba o nas. To my sami musimy pamiętać o tym, że warto jest siebie lubić, warto jest siebie poznać i pamiętać o tym, aby zgłaszać się na regularne badania przesiewowe, zadawać sobie, tak jak powiedziałam wcześniej, takie pytania dotyczące, jak się czuję, jak się mam, jaki towarzyszy mi nastrój. To również jest taka umiejętność szukania dla siebie wsparcia i pomocy. Nie jest to niczym wstydliwym, aby czasem zgłosić się do psychologa, skorzystać z pomocy lekarza psychiatry czy właśnie psychoterapeuty. Warto jest pozwolić sobie na to, aby sprawiać sobie różnego rodzaju drobne przyjemności. Te drobne przyjemności pozwalają nam też na to, aby właśnie się tak zregenerować, dodać sobie odrobinę sił, a to wszystko przekłada się na ten stan umysłu, na to nasze samopoczucie, które oczywiście później możemy wykorzystać w dobry sposób. Dlatego zastanów się, czym dla Ciebie jest zdrowie, jak Ty możesz to zdrowie wykorzystać, na co przełożyć i pamiętaj, że zdrowie zaczyna się w głowie.